Halo, halo?
Ja mam pytanie do Boxdela i w sumie też do Dubiela. Chciałem na początku pozdrowić, bo obydwóch mega szanuję, ale mam pytanie do Boxdela, nie?
Tak.
Wyluzuj, znaczy odpowiedz mordko, czemu liżesz tak dupę Kasjowi na tych cage'ach, jak na przykład coś mówi, na przykład o, dlaczego siedzisz spokojnie, gdy na przykład on wyzywa Khabiba do walki, Gamrota wyzywa. Dla mnie to jest w ogóle śmiech na sali, jak on się w ogóle zachowuje. Denerwuje mnie strasznie i denerwuje mnie to, że na przykład jak on ci coś powie, to łeb w dół dajesz i nie chcesz mu nic odpowiedzieć, no. Dla mnie, według mnie to jest słabe, nie? Ale cię szanuję, mega cię lubię.
To
Jesteś tam z moich rejonów, bo ty jesteś gdzieś ze Świętochłowic, ja też, więc pozdrawiam cię, no i no, odpowiedz.
Z Tarnowskich Gór aktualnie.
A.
Ale dobra, odpowiem na to pytanie, bo to jest też dobre pytanie. Wielu ludzi gdzieś tam mi zarzuca tą stronniczość. I kurwa, tak, jestem trochę stronny w stronę Kasjo, z tego względu, że trochę czasu już razem spędziliśmy. Kasjo zapewnia pewnego rodzaju poziom dymów i poziom show, którym się satysfakcjonuje.
Kasjusz w ogóle ciekawy temat, bo ludzie tego nie wiedzą, ale z Kasjuszem to jest trochę tak, że Kasjo jest mądrzejszy, niż się ludziom wydaje, nie? Tylko on wykreował jakąś taką swoją postać. Ja wiem trochę coś tam o tym, bo sam przez długi czas kreowałem taką, której sam nie lubię.
Ja wam powiem, ja wam powiem taką prawdę o Don Kasjo. Gdzieś tam on oczywiście też nie przyzna się do tego, bo nie mógłby, ale jak mam być gdzieś tam stroną, która obserwuje tą całą sytuację, to nawet wobec mnie Kasjo mimo wszystko ubiera tą jedną ze 101 twarzy Don Kasjo, ubiera sobie taką twarz na rozmowy z Boxdelem, żeby gdzieś tam usatysfakcjonować mnie i tworząc pewien dymomierz gdzieś tam, który wypierdala często poza skalę w momencie, gdy jest on moim gościem.
Dymomierz.
Jeżeli chodzi o Khabiba, o Conora McGregora, że gdzieś tam Kasjo, według Kasjo on jest w stanie pokonać ich w boksie, to owszem, ja, żebyście nie myśleli, że jestem jakimś idiotą, który myśli, że zestawiając Kasjo, który jest freak fighterem, z zawodnikami takiej klasy jak Conor McGregor czy Khabib Nurmagomedow, którzy trenują kurwa całe życie i zestawiasz ich nagle, zestawiasz Kasjo i takiego Khabiba, to nie jest tak, że ja jakby jestem przekonany, że Kasjo, wiesz, że Kasjo wygra tą walkę z Khabibem, bo wiadomym faktem jest, że nie uważam tak. Uważam, że Khabib raczej pokonałby Kasjo, tak? No to jest gdzieś tam logiczne dla mnie, biorąc pod uwagę, że miał takich, a nie innych przeciwników.
Myślę, że na pewno, w sensie... <laughs>
Ale to nie jest też tak, że ja na przykład, biorąc tutaj teraz Normana, że Norman pokona Kasjo tak na pewno, wiesz, o co chodzi. To tak na przykład nie uważam, stary, nie? Uważam, że ta walka to będzie niespodzianka I czekam po prostu na finish tej walki.
Kasjo w ogóle tam ostro nagina rzeczywistość, bo z tego, co słyszałem, to nie jest tak, że on tak pokazuje, on tak podobno tylko pokazuje, że imprezuje, dalej w Warsaw Shore nawalony i tak dalej.
Tak, i teraz przechodząc dalej.
A prawda jest taka, z tego, co ja się orientuję, to on jest codziennie na treningu, czasem i dwa razy dziennie. Nawet ostatnio jak słyszałem, że skądś miał wracać, to wracał specjalnie do Gdańska czy z Gdańska, nie wiem, gdzie on mieszka, żeby rano zrobić trening i on się przygotowuje do tej walki. Natomiast no ja też uważam, słuchaj, fajnie jest, jakby to jest gala freak fightowa i chodzi o to, żeby zrobić show i fajnie, że się robi to show, ale z drugiej strony show to nie wszystko, nie? A wiesz, a już kreowanie się na takiego, że nie wiadomo kogo nie wyzwę i nie wiadomo kogo pokonam, to przestaje być w pewnym momencie poważne po prostu, nie? Jak Marcin Najman po prostu.
No tak, ja oglądam generalnie twoje od pierwszej gali i no ja wolę te dymy i Kasjusz robi dymy, ja to rozumiem, ale no według mnie, tak jak na przykład Ferrari powiedział, że on po walce z Maćkiem Ratajem, na przykład taki Maciek Rataj miał w ogóle w dosiadzie, a on się napina do gauna, to dla mnie to jest śmiech na sali jednak, nie? Wiewiór go wyjaśnił, jestem pewien, że wygrał z nim, bo on, no jestem po prostu tego pewien, że Wiewiór z nim wygrał, no i no tyle mam w sumie do powiedzenia, nie? Na ten temat.
Jeszcze odpowiadając na jedno z twoich pytań, bo jeszcze zadałeś pytanie, że jak on coś mi mówi, to ja na przykład spuszczam głowę w dół. Powiem ci, wielokrotnie już gdzieś tam próbowałem punchować się z Kasjo, ale wyobraź sobie też, chociaż z drugiej strony to też ja teraz chciałem obronić się tym, że
No zawsze na swoim postawia, mi się wydaje po prostu i no ciężko go przegadać.
wiesz, jak ja bym mu zaczął cisnąć, no to chujowo to trochę wygląda. Z drugiej strony chujowo to wygląda też, że on ciśnie włodarza.
No tak, tak.
Wielu ludzi gdzieś tam czytałem, że nie do końca się z tym zgadza. No to uznajmy, że akurat w tym wypadku mogę powiedzieć, że ja nie chcę cisnąć swojego zawodnika. Jeżeli mój zawodnik podoba mu się na przykład to, że gdzieś tam mnie ciśnie, choć robi to często dla beki, ale jeżeli na przykład powie coś więcej, a czasem tak było, że powiedział za dużo, no to to już jest gdzieś tam po jego stronie, nie? Ja na przykład nie mam takiego, wiesz, gdzieś tam popędu, żeby cwaniakować i zgrywać ten, bo wtedy zapewne wyciągnąłbym takiego asa z rękawa w stronę Kasjo, że powiedziałbym: Kasjo, ale ty nie rozjebiesz Khabiba, bo nie masz kurwa z nim szans i jesteś pojebany, jeżeli tak myślisz. Wiesz, o co chodzi? Ale jakby tutaj siedział i jakby mu to powiedział, no to zaczęłoby się, wiesz, gdzieś tam.
Kompleks Don Kasjo, wielki Don Kasjo, każdy kompleks go ma.
No, ale prócz tych sytuacji, gdzie uważam, że właśnie
<laughs> Żałosne.
Jeżeli chodzi o tego Khabiba, bo tutaj śledziłem gdzieś tam karierę Khabiba i raczej nie sądzę, żeby Kasjo sobie z nim poradził. No to są inne rzeczy, no to gdzieś tam wiem, że to jest jego strategia, gdzieś tam walka z Mateuszem Gamrotem w boksie też nie do końca mi się wydaje, że to jest gdzieś tam, że Gamrot jest turbofaworytem w tej walce w boksie, no i tyle, jeżeli chodzi o Dona Kasjo, nie?
No, rozumiem. No także ja wam już nie przeszkadzam, nie zakłócam linii. Mogę kogoś pozdrowić?